Wgramy na Maxa czas na recenzję dodatku do Wiedźmina trzy Dziki Gon, Krew i Wino. Ostatni dodatek. Wydawcą u nas jest C D Projekt Red, P E G I osiemnaście. Grę dostaliśmy od dystrybutora i bardzo dziękujemy. O czym jest Krew i Wino? W Krew i Wino pojawiamy się w nowej krainie Toussaint. Krainie płynącą winem i krwią.
S, S S i krwią płynącą.
Tak.
Jakby tak w, kró- w skrócie powiedzieć.
Krzysztofie, może takie małe wprowadzenie fabularne, ale takie, które pozwoli nam też jakby nie zdradzić pewnych szczegółów graczom, co będzie oczywiście trudne.
Może zacznę od tego, że ja jestem wielkim fanem całego uniwersum Wiedźmina i prozy Sapkowskiego, więc ta recenzja nie będzie do końca tak obiektywna, jak mogłaby być, aczkolwiek bardzo będę się starał. Chciałbym zacząć od tego, że jak wspomniałeś, o czym jest ta gra. Lądujemy w krainie Toussaint, właściwie na terenach wokół zamku Beauclair, które jest opisane również w sadze, a także pierwszy raz pojawia się w grze. Dostajemy zlecenie od jaśnie oświeconej Anny Henrietty na zabicie pewnej bestii. I pojawia się wiele postaci znanych z książkowej sagi, które dla tych, którzy czytali książki, naprawdę uśmiechną się, gdy zobaczą, kto tak naprawdę daje nam tego questa. No i pojawiamy się w tej krainie i doznajemy szoku, bo jest to zupełnie coś innego niż w podstawce.
I to jest też y, troszeczkę szok w porównaniu do tego, co czytaliśmy w prozie Sapkowskiego, bo okazuje się, że właśnie ta kraina, która jest dosyć kolorowa, pastelowa, wydaje się, że życie tam płynie błogo i bardzo przyjemnie, to jednak nocą y, tam jest mroczniej niż w samej na przykład Wyzimie. I to jest jakby plus na to, że jednak C D Projekt Red postanowił jakoś urozmaicić tą całą krainę. Trochę słów o tym, czy podobała ci się w ogóle sama historia, bo wydaje mi się z mojej perspektywy pierwszy dodatek Serca z Kamienia miał lepszą tą historię główną, fabułę, bo tutaj oczywiście jest on angażujący, ale też nie zaskakuje tak jak mieliśmy w Sercach z Kamienia, bo tam to ta historia była po prostu, szczęki opadały i wtedy wystawialiśmy dziesięć na dziesięć. Jak to u ciebie teraz jest?
Mi się wydaje, że C D P trochę nad wyrost zapowiedział, że ta fabuła będzie długa, że będzie bardzo wciągająca i bardzo książkowa, bo taka nie jest.
I jest to y, dla mnie duży minus. Ja spodziewałem się zupełnie czegoś innego niż dostałem, ale wraca między innymi, no będzie to spoiler, ale pojawia się to we wszystkich recenzjach, jakie tylko są praktycznie a propos Wiedźmina trzy. Wraca pewien znany wszystkim wampir z książek. Może imienia nie wymienię, jeżeli ktoś nie czytał książek, jeżeli ktoś czytał, to będzie wiedział, o kogo chodzi. Pojawia się w dość dziwny sposób, nie jest nawet dobrze wytłumaczone dlaczego i ja już miałem taki pewien dysonans, bo on no, właściwie to te jego życie było, nie było zamknięte, było otwarte. Sam Sapkowski powiedział, że jest y, nadzieja na to, że ten wampir wróci, no i w grze wrócił. No i co ciekawe, historia może jest angażująca, ale nie jest wciągająca do, do tego stopnia, że ja na przykład jak grałem, to y, questy z głównego wątku fabularnego grałem jeden, zrobiłem, nie wiem, pięć misji pobocznych, grałem znowu quest z misji głównej, zrobiłem pięć misji pobocznych i do momentu aż przeszedłem grę i co ciekawe zajęło mi to mało czasu.
No, wydaje mi się właśnie, że nawet sam ten główny wątek jest krótszy od tego w Sercach z Kamienia, a było zapowiadane, że ma być to porówno piętnaście godzin wątku głównego i piętnaście godzin misji pobocznych. No nie wiem, ja wszystkich misji pobocznych na razie jeszcze nie zrobiłem, ale już w tym momencie mogę powiedzieć, że na pewno to są misje poboczne, one są dużo bardziej takie innowacyjne, ciekawe niż w tym samym głównym wątku.
A ja się z tobą nie zgodzę, bo pojawiły się też misje FedExowe, których wcześniej nie było i w ogóle może nawiążę od razu gdzieś tam w przyszłość tej recenzji, ale wydaje mi się, że to jest taka trochę, ten dodatek jest trochę taką parodią innych gier R P G, tak samo jak tu są jest parodią takiego średniowiecza, które gdzieś tam jest w Hollywood i tak dalej, które my niby znamy, ale takie nie było. Tak samo tutaj jest pewna parodia gier R P G i w ogóle zachowań w grach. I przez co ten wątek fabularny, który był w Sercach z Kamienia, był bardziej skondensowany. On był taki, że w niego wsiąkało się jak w książkę, jak woda w piasek i w zasadzie nic innego nas nie obchodziło. A tutaj jest tyle tych różnych przeszkadzajek, misji pobocznych, które odciągają nas skutecznie od głównego wątku, bo na przykład no, część tych misji pobocznych jest na tyle wciągająca, że jest ciekawsza niż wątek główny, a przynajmniej dla mnie była.
No to o tym właśnie mówiłem. Mhm. Chciałbym już tak na sam koniec tej kwestii fabularnej dodać, że e, oczywiście powiedziałem, że te e, misje główne są trochę mniej atrakcyjne od tych pobocznych, ale pojawia się jedna misja i powiem tylko, jak ona się nazywa. Nie chcę tutaj żadnych dawać e, spoilerów ani niczego. Dawno, dawno temu. Po tej misji stwierdziłem, że ta gra zasługuje na co najmniej oczko w górę. Warto dla tej jednej misji zagrać w ten dodatek. Naprawdę, polecam i to jest jakby gra w grze kolejnej. Więc wow, wow.
Prawda jest taka, że...
Potem miałem w końcu wow, bo już myślałem, że ta, ten wątek główny się skończy bez tego wow, nic mi nie zaskoczy w tej grze. I nagle jest wow.
Ale jest taka opcja, żeby ten dodatek skończyć bez tej misji i wtedy naprawdę może być problem, ale Prawda jest taka, że no do tego momentu, gdy nie dostajemy takiej ilości, takiego bombardowania nawiązaniami do innych, do literatury, czy do filmów, czy do popkultury, jak w tej konkretnej misji, czujemy się zawiedzeni i jest to niestety fakt.
Jest, no wydaje mi się, nie, nie poszedłem. Może przejdźmy tutaj do mechaniki, co nowego się pojawiło. Możemy ulepszać mutageny. Czy ty z tego...
Możemy ulepszać mutageny.
Znaczy...
Dostajemy na końcu machinę, yy, przyszły mutacje do Geralta, które pozwalają tak jakby dodać jedną dodatkową umiejętność i im więcej tych mutacji odblokowujemy, to odblokowują nam się kolejne sloty na umiejętności z podstawowego drzewka i wtedy możemy na przykład mm, wsadzić daną umiejętność tylko tego koloru, z którego jest dana mutacja.
No, coś w tym stylu.
Brzmi to trochę skomplikowanie, w praktyce jest to bardzo dobre, bo e, im więcej, im lepiej levelujemy, im więcej nasz Geralt e, zabija, jest rozwinięty, tym jest mocniejszy, no i w końcu te sloty się przydały, bo tych umiejętności jest naprawdę wiele, a w podstawowej wersji gry, e, nie chcę skłamać, ale bodajże miejsc jest tylko dwanaście.
No ale można je jeszcze tam wybierać w tych różnych miejscach, te kon- konkretne mutageny i tak dalej, więc trochę to już się zrobiło tutaj skomplikowane. Naprawdę, jeśli ktoś siedzi w tej grze, to dopiero zrozumie, co daje dana rzecz, czy co daje dane ulepszenie i że to z tym trzeba łączyć, a to z tym nie, bo wtedy nie wyjdzie. Się skomplikowało troszeczkę, ale za to C D Projekt Red odświeżył cały interfejs.
Interfejs, ale to przy okazji patcha jeden dwadzieścia, zresztą mówiłem o tym tydzień temu, jest prostszy, jest bardziej przejrzysty, jest po prostu lepszy i nie mamy co w ogóle mówić, że nie jest.
Jest prostszy dużo. Tak, tak.
Jeżeli komuś się nie podoba, no to trudno, jego sprawa.
Ale też działa sprawniej, nie ma takich kwestii zacinania.
Jedyny problem, który ja zauważyłem, to na przykład gdy sprzedajemy dużą ilość przedmiotów i jesteśmy przeciążeni o tysiące, o setki różnych y, kilogramów, to pojawia się problem właśnie zacinania tego ekwipunku, a tak poza tym, no to wszystko wygląda w końcu tak jak powinno. Szczególnie bardziej przejrzysty jest system questów, gdzie gdy dostajemy quest w danej krainie, już nie mówię tylko o samym dodatku, tylko ogólnie jeżeli gramy w Wiedźmina trzeciego od początku ze wszystkimi dodatkami, to jest obok niego logo krainy, w której ten quest się znajduje. Jest to bardzo przydatne.
A wcześniej to było chyba jakoś podpisane albo był tylko kolor, co, co jakby nie, nie, czyta, nie czytając yy, nie mogliśmy od razu się spostrzec, yy, czy to jest do dodatku, czy też do podstawowej wersji gry.
No i był znacznik oczywiście.
C D Projekt Red również chwalił się tym, że ta gra zostanie ulepszona technicznie na konsolach, że będzie działała płynnie. Czy to zauważyłeś? Bym powiedział, że nie, nie bardzo.
No ja powiem szczerze, że no, nowy Wiedźmin, stare problemy.
Nie bardzo.
Gra wygląda zauważalnie ładniej i to w ogóle nie ma co dyskutować, jeżeli o to chodzi, bo zarówno Beauclair, jak i Toussaint, jak i Velen, cała podstawka także wygląda ładniej. Nie wiem dlaczego, ale oświetlenie jakoś się zmieniło, albo mi się tak wydawało, gdy grałem w Wiedźmina. Zauważalnie ładniej, natomiast y, wróciły problemy techniczne związane z doczytywaniem tekstur i modeli. Niejednokrotnie trafiło mi się, gdy jest taki znany mem z Assassin's Creed Unity, gdzie pojawia się postać z wybałuszonymi gałkami ocznymi, yy, usta, zęby i tyle. Tak w Wiedźminie trzy Krew i Wino pojawiało mi się to bardzo często. Na szczęście można było z taką postacią pogadać i ten model dość szybko się doczytywał w trakcie. Bo w podstawce tak nie było, gdy model nie był doczytany, nie można było rozmawiać z danym N P C-tem. Natomiast te problemy są. Być może zostaną załatane, być może nie, no ale coś kosztem, kosztem czegoś, bo tak jak wspomniałem wcześniej, gra wygląda zauważalnie ładniej.
Ogólnie sam design tego, jak zostało zaprojektowane to miasto, jest bardzo sprytne i faktycznie nawiązuje do tych takich klimatów śródziemnomorskich, tutaj troszeczkę Alp, a, ale też a, włosko-francuskie te Alpy i tak dalej, więc mamy górki tutaj bardzo skomplikowane, często da się spaść po prostu z tej górki i niestety się zabić, więc trzeba o tym pamiętać, żeby odpowiednio manewrować i na koniu, i pieszo.
Francuskich, włoskich,
O czym warto wspomnieć to, że tym razem Wiedźmin w końcu dostaje swój dom, co jest trochę dziwne na Wiedźmina, bo Wiedźmin powinien być ciągle na szlaku, ale tym razem dostajemy dom, który możemy ulepszać i...
ale może chciałem o tym powiedzieć na końcu, bo ten dom jest taką jasnym sygnałem dla gracza, że to jest koniec historii Geralta.
tak?
Bo gdy jest zakończenie dodatku, to gra nam sugeruje, że już nic więcej nie będzie i generalnie nie chcę powiedzieć jak, po co i dlaczego, ale wszyscy wiemy, że jest to zakończenie. C D P informował o tym, że jest to już ostatni dodatek do Wiedźmina i ta willa, myślę, symbolizuje to, do czego doszedł Geralt przez cały swój szlak, przez całą swoją drogę od pierwszej części do bogactwa, jakim dysponuje. Natomiast chciałbym wrócić jeszcze do projektu lokacji. Jest on fantastyczny i można zachwycać się podobnie jak w przypadku Uncharted cztery. Samo Beauclair jest podobnej wielkości jak Novigrad, może trochę mniejsze, ale jest ogromne, szczególnie do przebiegnięcia na pieszo. Co mi przeszkadza w projekcie? Niepotrzebne pantery w ogóle nie pasują do tej krainy, przynajmniej moim zdaniem, a także nie pasują mi to, że są tam wszechobecne burze i deszcze. Bo jak ci mieszkańcy tej krainy mają produkować to wino, gdy tam praktycznie ciągle pada? Ja...
Ale to chyba ty masz jakąś dziwną wersję gry, u mnie nigdy nie było burzy.
Nie... Ja miałem w zasadzie co jakiś czas tą burzę, co noc miałem burzę, w zasadzie tylko w dzień chyba mi się nie trafiła.
Może masz jeden wielki Bóg burzany, że tak powiem.
Nie no, z tego co czytałem, nie tylko ja mam taki problem.
Cza- czas na podsumowanie. Czy, czy ten dodatek jest warty rzeczywiście stu złotych i czy dostajemy tyle, ile nam obiecali? Czy to jest trzydzieści godzin? Bo ja mam pewne wątpliwości.
To nie jest trzydzieści godzin, znaczy jest trzydzieści godzin, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, gdy ile czasu spędzimy przy questach pobocznych. No i gdy założymy, że ten dodatek nie jest dla nas tylko wątkiem głównym i będziemy y, robić każdy znacznik, wypełniać każdy smaczek, który tam się pojawia, a jest ich wiele, w tym jeden, który naprawdę sprawi, że opadnie wam kopara do podłogi, przynajmniej mi opadła jako y, wielkiemu y, zwolennikowi filmów przyrodniczych. To mały spoiler. Jeżeli założymy, że będziemy spełniać te misje, to naprawdę ta rozgrywka się wydłuża. Jeżeli chodzi o sam wątek główny, to jest on krótki, niesatysfakcjonujący, przynajmniej mnie, ale warto w to zagrać.
No, z mojej strony zdecydowanie warto zapłacić nawet sto złotych, nawet jeśli byłoby to dwieście za ten dodatek, bo takich dodatków nie ma. Nikt teraźniejszej i nawet kiedyś branży nie robił tak rozwiniętych dodatków, które można nazwać tak po prostu następną grą albo spin-offem. To by się dało, żeby to sprzedać oddzielnie i każdy, kto by kupił, byłby zadowolony i co najmniej recenzje, które pojawiałyby się w prasie i w internecie, twierdziłyby, że ta gra jest na osiem albo nawet na siedem, czy nawet na dziewięć punktów w skali dziesięciostopniowej. Moim zdaniem jest to dodatek, który świetnie kończy tą całą przygodę Geralta z Rivii, więc ja polecam i ode mnie będzie dziewięć na dziesięć. Od ciebie?
Ode mnie osiem plus.
osiem plus. To jest teraz trudny temat do ugryzienia, czyli dajemy dziewięć czy osiem plus?
Ja bym był za osiem plus, dlatego że nie bawiłem się tak dobrze jak przy dodatku Serca z Kamienia, dlatego że ilość błędów technicznych jest dużo większa jak przy dodatku Serc z Kamienia. Dlatego także, że wątek główny w Sercach z Kamienia dla mnie był dużo lepszy niż w Krew i Wino.
No dobrze, zgodzę się obniżyć o pół oczka, żebyśmy tutaj jakoś doszli do konsensusu, tak więc osiem i pół na dziesięć od Gramy na Maxa i jeszcze raz dziękujemy C D Projekt Red za dostarczenie kopii do recenzji.